Oto oficjalny sklep Nintendo przy Rockefeller Plaza w Nowym Jorku. Ciekawe, co znajdziemy w środku. Sklep to przede wszystkim kopalnia gamingowego merchu. Bidony, czapki, koszulki, bluzy, you name it. Znaleźliśmy tam nawet warcaby i szachy z Mario. W pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, czy istnieje jeszcze jakiś gadżet, do którego Nintendo nie dodało wizerunku swoich postaci. Największą furorę zdecydowanie robiły maskotki. Wolałem nie ulegać pokusie kupowania ich zbyt wielu z uwagi na moją nietolerancję na roztocza, ale zrobiłem wyjątek dla nowojorskiego Pikachu. Nie jestem nawet wielkim fanem Pokemonów, ale muszę przyznać, że jako statua wolności wyglądał zbyt uroczo, abym go nie kupił. W sklepie były też gablotki z kontrolerami dla subskrybentów Nintendo Switch Online. Właściwie należę do tego grona i wielokrotnie widziałem oferty tych kontrolerów w internecie, ale to pierwszy raz, kiedy mogłem pooglądać je na żywo. W sumie wygląda to całkiem zgrabnie, ale w tej cenie zainwestowałbym chyba w coś bardziej praktycznego. Dziewczyna namówiła mnie do nabycia kolejnego case'a na mojego Switcha.
Ej, śliczne są te case'y, nie chcesz sobie kupić nowego, to jest tutaj tańsze wszystko. Ej, są super, mi się podobają bardzo.
Uznałem, że skoro nie pokusiłem się o zakup nowego kontrolera, a tych było tam od groma i to całkiem ładnych, to przynajmniej zakupię sobie nowe, super estetyczne etui z motywem Mario Kart. Kto bogatemu zabroni? Oczywiście w tym miejscu nie mogło zabraknąć gier. Tutaj jednak ważna informacja. Pamiętajcie, że do większości produktów ze sklepu trzeba doliczyć amerykański podatek. To sprawia, że flagowe tytuły Nintendo w cenie katalogowej były dla mnie średnio atrakcyjne. Czemu miałbym kupić Yoshiego za sześćdziesiąt kilka dolarów w U S A, skoro mógłbym go kupić bez podatku w Europie? Z uwagi na tę pokręconą kwestię finansową wolałem skupić się na łowieniu merchu, którego w Europie mógłbym nie znaleźć, a tytuły, których brakuje w mojej kolekcji Switcha, nadrobić kiedy indziej. Ubrania były bardzo dobrej jakości i nie mogłem się oprzeć, by nie nabyć bluzy i koszulki. Zależało mi, by miały jakieś wzory związane z Nowym Jorkiem, taka pamiątka z podróży. Przy okazji wszystkie moje zakupy możecie zobaczyć w filmie powyżej. Z fajnych małych pierdół podobały mi się pudełka z cukierkami. Raz, że jestem okrutnym łakomczuchem, a dwa, że po takim zakupie pudełeczka z motywem Game Boya czy Super Nintendo możecie wykorzystać je jako schowek na wasze gamingowe rzeczy.
Podobało mi się, że w sklepie nie brakowało literatury. Było trochę tej prostszej, jak artbook wydany przy okazji tegorocznego filmu z Mario, ale można było również znaleźć ciężką księgę z grafikami koncepcyjnymi Super Mario Odyssey, co mega mi się podobało i trochę żałuję, że finalnie nie zdecydowałem się na zakup. Nie brakowało też książek dla najmłodszych z łamigłówkami. Moje nostalgiczne retro serce bardzo się radowało, że twórcy tych książeczek umieszczali w nich autentyczne grafiki z pierwszych części Super Mario Bros. Lubię takie przywiązanie do detali. Nie brakowało też zestawów Lego. Czytałem gdzieś ostatnio, że Nintendo w przeszłości jako firma produkująca zabawki miała zamiar konkurować z duńskim gigantem, ale jak widzimy, dziś wszyscy zyskujemy raczej na ich kooperacji, a nie konkurowaniu ze sobą. Jako że moja córka zaczyna wymagać już bardziej zaawansowanych zabawek, czas chyba pomyśleć o takim zestawie. Nintendo zadbało o estetykę miejsca nie tylko poprzez dużego Mariana zeskakującego z chorągiewki, ale również poprzez mini muzeum. Mogliśmy podziwiać gablotkę z chronologicznym układem handheldów, gdzie między innymi widzieliśmy pierwsze urządzenia typu Game and Watch i Game Boye. A także gablotę z konsolami stacjonarnymi, począwszy od N E S-a, Virtual Boya, skończywszy na współczesnym Switchu. Fajnie przypomnieć sobie wszystkie zmiany w designie na przestrzeni lat i cieszy, że w takim sklepie jest też trochę nacisku na historię, a nie wyłącznie konsumpcję. Dookoła nas dzieciaki ogrywały najnowszego kwiecistego Mariana, a my postanowiliśmy nie zabierać im tej przyjemności na długo, rozgrywając tylko jedną planszę na Joy-Conach w koopie. Zdałem sobie sprawę, będąc tam w sumie z moją dziesięciomiesięczną córką, że ten sklep to super miejsce zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, co od zawsze mam wrażenie świadczyło o potędze Nintendo.